Siemano. To będzie coś na zasadzie pamiętnika może, albo po prostu żeby wyrzucić ze swojej głowy jakieś tam myśli. Już raz to próbowałem kilka lat temu, pomogło mi, ale po prostu wpadłem w pętlę, ponownie wpadłem w jakieś stare schematy <clears throat> i mam problemy, żeby żyć po prostu, żeby funkcjonować normalnie, żeby pracować, żeby w ogóle mieć jakieś chęci do czegokolwiek. Jest to jakoś sinusoidalnie. Półtora roku temu było spoko. Od piątej, szóstej do późna wieczora nie miałem problemów, żeby pracować. Teraz w ciągu dnia nawet godzina jest męcząca. Jedyne, co robię i co jest takim <clears throat> czymś, że jestem w stanie się zebrać. Fakt, że to jest 2 razy w tygodniu tylko, więc bardzo rzadko. To jest jakiś tam trening i to nie jest trening trójbojowy, jak to było lata temu, ale trening właśnie chyba można powiedzieć kalisteniczny, trochę streetliftingowy, bo trochę z własną masą ciała, jest z obciążeniem. Też pewnie wrzucę, jak będzie do tego okazja. Nagram taki może trening albo cały, albo chociaż wiadomo, że całego to nie wiadomo, kto nie będzie oglądał, ale może wrzucę po prostu jakieś urywki ostatnich na przykład serii, jak wykonuję. Nie jest to jakoś tam poprawnie technicznie też z racji moich ograniczeń ruchomości w stawach czy w barkach. No, mam trochę rzeczy do ogarnięcia, no ale też chcę po prostu, żeby to było jako taki właśnie może pamiętnik, może motywacja do tego, albo zauważenie, że coś się zmieniło, bo też nie jestem w stanie samemu dostrzec zmian, jakie gdzieś tam na osi czasu, nie wiem, miesiąca, dwóch, trzech, czy roku na przykład powstają. Nie jestem w stanie tego dostrzec, czy fizycznych, czy mentalnych, psychicznych, nie wiem, duchowych i tak dalej. To będzie ogólnie taki, mam wrażenie, nie wiem, czy to będzie jako kanał, czy po prostu takie luźne moje pogaduchy. Ewentualnie może po prostu też ktoś się trafi, komu to pomoże, albo będzie chciał się czymś podzielić, co mu pomaga, albo wzajemnie się gdzieś tam napędzić, zmotywować, <clears throat> bo to czasami też jest takie przydatne.
No i tyle. Także przez pierwsze pewnie może dni, jeżeli gdzieś tam zapał nie minie, to będę pewnie wrzucał jakieś nagrywki, nie wiem, shorty, może jakieś dłuższe filmiki sklejał, jeżeli będę miał w ogóle siły na to, albo po prostu taki longiem nagrany, nie wiem, z całości dnia po prostu wywód, czy jak to tam nazwać, czy będzie ktoś to oglądał, czy nie, to nie ma jakiegoś większego znaczenia. <clears throat> Ważne, żeby po prostu to do mnie też, dla mnie to było. Mam nadzieję, że mi to będzie pomagało, bo szukam sposobów i pewnie też <clears throat> nie będzie to takie proste z racji uzależnień, choćby też myślę, że to będzie takie łatwiejsze pozbyć się, żeby nie przeglądać YouTube'a, Facebooka, innych mediów społecznościowych, bo też wpadłem w ten nałóg <clears throat> i nie potrafię, powiedzmy, choćby zasnąć, żeby coś nie grało, a w ten sposób może będę to widział, będę tak jakby sam do siebie mówił i bardziej to dostrzegał, żeby się skupić na tym, żeby to zauważyć, bo <clears throat> to jest męczące. Także tyle.